Cześć, witam was wszystkich serdecznie w Death Stranding dwa. Rozdział ósmy dalej trwa. A my lecimy na powierzchnię zobaczyć, co się dzieje. Marnuję jabłka. Ojejku, zapomniałem, ile mam paczek.
Przy okazji, Sam, widziałeś Tomorrow z jabłkami na korytarzu, prawda? Chyba ćwiczyła. Stara się lepiej panować nad swoimi temporalnymi zdolnościami. Bierze zielone, niedojrzałe jabłka i próbuje je postarzyć, aż zrobią się czerwone i dojrzałe. Ale nie potrafi znaleźć odpowiedniej równowagi. Stara się tak bardzo, że jabłka gniją. Nie ma powodu do pośpiechu. Niedługo sama wszystko załapie. W międzyczasie powinniśmy ją dalej wspierać.
Dobrze, ale odnośnie tego filmiku, gdzie gościu nie miał pasa, to na pewno był Neil, zanim dostał strzała. Dobra, chodźmy do tego terminalu F cztery. Bierzemy kolejne zlecenie. Poprzedni odcinek był naprawdę niesamowity. Właśnie, pojazd naprawić? Nie, już jest naprawiony, dobra. Muszę pamiętać o tym, bo tak jak ostatnio mi się rozwalił, a mogłem chyba go naprawić wcześniej.
Sam z tego miejsca powinieneś widzieć ośnieżone góry. Pośród nich leży twój kolejny cel. Wschodnie Obserwatorium Ekologiczne. Po raz kolejny będziesz musiał po drodze połączyć kilka miejsc. Pierwszym z nich jest schron chronobiolożki, który leży na zachód stąd. Aby rozpocząć, odbierz zlecenie główne w tym terminalu dostaw.
Dobra, bierzemy zadanie. Nie zanurzać w wodzie, okej. Czy uda nam się tam wjechać? Jeśli będzie kiepsko, chyba że tędy się wjedzie jakoś. Spróbujemy na początek tutaj. Dobra, podjedźmy bliżej i zobaczmy, jak tam się dam poruszać. Może tutaj spróbujemy? Tam wygląda łagodniej i jest akumulator. Ktoś postawił. Świetnie.
Pamiętam, że częściej stawiałem schrony temporalne w jedynce, ale też częściej pieszo chodziłem i to było wkurzające. O, drabinka, no pewnie.
Jesteś mój.
Spróbujmy, najwyżej będzie osuwisko. O nie, jak wynurzeni będą, to trochę skręcę do tyłu w takim razie i pojedziemy kawałek dalej. No jeśli da radę tak podjechać, to spoko. O cholera! Zapisałem stan gry! Może damy radę. Jestem pozytywnie nastawiony na razie. Dopóki nie ugrząznę. Widoki są świetne. Uuu, a tu jakieś budynki były, dobra. Cały czas jak gram w tą grę, to myślę o Horizonie nowym. Okay, ja pamiętam, że w jedynce to byli wynurzeni tutaj. Aha, teraz musimy skręcić w prawo. O, znowu pada? Albo... Nie wygląda tu bezpiecznie. Chwila. Aha, tylko prosto. Chronobiolożka. Mamy jakieś paczki dla niej?
Miło zobaczyć przyjazną twarz. Dawno nie miałam tu gości. I już sprawdzam twój ładunek. Nie widzę praktycznie żadnych uszkodzeń. Świetnie. Naprawdę świetnie. Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że dostarczyłeś to tu w jednym kawałku. Jakim cudem załatwiłeś tyle zleceń naraz? <laughs> To się nazywa wydajna praca.
He. Chronobiolożka.
W końcu jestem częścią sieci chiralnej. Długo czekałam na tę chwilę. Teraz powinnam być w stanie jeszcze szybciej prowadzić badania. Przyjmij to w ramach podziękowania.
Co to? A. Kryptobiot zabawka. Mniej nieufna, a ja myślałem, że to mogę łykać od razu.
To akcesorium pochodzi z U C A. Przyczep je do swojego plecaka. Kto wie, może przyniesie ci szczęście? O, a jeśli jesteś ciekaw, w ładunku, który dostarczyłeś, znajdował się wariant kryptobiotów. Od niedawna nazywam je chronobiotami. Po spożyciu zdają się wpływać na wewnętrzny zegar ludzkiego organizmu. To tylko jeden z wielu sposobów, w jakie wdarcie śmierci wypacza naszą percepcję czasu. To przez wdarcie pojawiły się temporale, plaża oraz czynniki zagłady, które wywołały poprzednie wymarcia. Wiesz, zastanawiam się, czy czynniki zagłady nie są związane z chronobiotami. Tak czy owak, dobrze, że jesteś. Zwłaszcza w kontekście dziwnych incydentów, o których ostatnio głośno. Kurier, który tu kiedyś przychodził, padł ofiarą jakiegoś ataku. Było tak źle, że na dobre zrezygnował z doręczania paczek. Kiedy dostarczył moją ostatnią przesyłkę, było na niej mnóstwo dziwnych wgnieceń i śladów. A gdy spytałam, co się stało, powiedział tylko, że to sprawka jeźdźca bez głowy. Właściwie ludzie mówią o tym jeźdźcu już od jakiegoś czasu. A niedaleko stąd mieszka facet, który zajmuje się zgłębianiem takich dziwnych przypadków. Wysłałam mu szczegóły i powiedział, że będzie potrzebował jakiejś pomocy. Dopóki nie rozgryzie tej sprawy, powinieneś mieć oczy szeroko otwarte. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Kiedy nie było komu dostarczać przesyłek, bałam się, że będę musiała dać sobie spokój. O, tak przy okazji jest już zlecenie poboczne związane z incydentami, o których mówiłam. Zobaczysz je w tutejszym terminalu dostaw. Zbadanie tej sprawy pewnie i tak jest w twoim interesie, skoro spędzasz tyle czasu na zewnątrz. No i kto wie, może nawet przekonasz kogoś do przyłączenia się do sieci chiralnej? Mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda nam się to rozgryźć. Jeszcze raz dzięki i trzymaj się.
Świetnie, Sam. Przy okazji mamy informacje na temat Neila Vany. Dołączysz do mnie na mostku?
Okej, musimy wracać na mostek, dobra.
Udało nam się dowiedzieć kilku rzeczy o Neilu Vanie. Możesz pamiętać, że był kurierem pracującym dla Bridges. Tak powiedzieliśmy ci wcześniej. W tym czasie dostałam mail.
Pewnie kolejny od drogiego Hartmana, co? Na pewno możemy mu ufać? Kimkolwiek jest?
Niemal na pewno jest to ktoś z wewnątrz. Ktoś z dostępem do systemów administracyjnych U C A. Zdaje się, że Neil Vana korzystał z usług terapeuty.
Ale prawdziwym odkryciem jest tożsamość terapeuty Vany. Charlie, możesz wyjaśnić?
Specjalistka, która pracowała z innymi ofiarami Tooms, w tym z niejakim Samem Bridgesem, była twoją terapeutką i partnerką.
Hm. Lucy?
Neil Vana figurował na jej liście klientów. Właśnie tam, czarno na białym.
To obłęd.
Mamy też zdjęcie, które musisz zobaczyć.
Według danych zabiła ich rozpróżnia, która pochłonęła całe miasto, którą przeżyłeś tylko ty sam.
Lucy była wtedy w ciąży.
Nie było moje. Dziecko, które nosiła. Rzuciła mi to prosto w twarz. Nigdy nie miałem dzieci. To była tylko terapia. Pomagała mi przepracować ofenfosmofobię. Nie łączyło nas nic więcej.
Sam, mówi Charlie. Do systemu wprowadzono nowe zadanie. Proszą o włączenie metagenomicystki do sieci. Skorzystaj z terminala dostaw chronobiolożki, by znaleźć i przyjąć to zlecenie główne.
Dobra. To lecimy.
Naprawdę mnie nie pamiętasz.
Tamta kobieta... Czy to...
Lucy. To była Lucy.
A, tak. Była twoją terapeutką, nie?
Mhm.
Przeanalizować zlecenia i prośby.
Peko, ta, wszystko na...
O, właśnie na ciebie czekałam. Zlecenie główne metagenomicystki jest już gotowe. Chcemy, żebyś złapał odporne na temporal emu i dostarczył je do jej schronu. Schwytanie go może być niełatwe, ale jeśli będziesz cicho, powinieneś na spokojnie się do niego zbliżyć. Widzisz, to emu najwyraźniej ma pewne wyjątkowe właściwości temporalne. Możliwe, że jest też w jakiś sposób powiązany z czynnikami zagłady. Ze względu na swoją specjalizację, metagenomicystka może mieć inne uwagi na ten temat. Liczę jednak, że to emu pozwoli nam dokonać wielkiego przełomu. Pomóż nam sam.
Hmm, emu? No dobra. A mamy jeszcze paczki dla was.
Hej, dzięki, że wpadłeś. Już patrzę, jakie zlecenia są w systemie. Czy to jest to, co myślę? Nie.
A, o, pamiątka kolejna. Hmm, zwiększamy kondycję, no to pewnie.
Kurierzy potrzebują do pracy mnóstwo przygotowań.
Dobra, to wiemy, o co chodzi.
Trudno.
Dobra, gdzie to emu jest? Aha, to tam gdzieś. A potem musimy je przetransportować. Okej. Spokojnie. Powoli. Nie, nie do tyłu, nie, no co ty robisz? Ale widok fajny. O, jest. Ja nie mam bolasów. Nie zabiję go.
Wspaniale. Mamy już to zwierzę. Dostarczmy je do metagenomicystki.
Dobra, to złapanie ptaka nie było problemem. Na szczęście nie musiałem mieć bolasów. Już! Ja pierdzielę, muszę znowu jakiegoś gościa oczyścić. No dobra.
Peko. Peko.
Teko. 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 Teko.
Teko. Teko.
Dobra, zdechłeś.
Teko. Teko.
Metagenomicistka, dobra.
W terminalu dostaw możesz przeanalizować zlecenia i prośby.
Jesteśmy.
Dzięki, że wpadłeś. Czekałam na tę dostawę. Przyjrzyjmy się jej. Wielkie dzięki. Naprawdę dbałeś o ten ładunek.
Ptak żyje, to najważniejsze.
Wykonałeś mnóstwo zleceń i nie były takie... Dzięki twojej pomocy pozostało tylko podłączenie.
Elegancko.
Chciał...
Co tam? Aha, daje nam ten granat. To dobra.
Sam, twoim kolejnym celem jest centrum dystrybucji F pięć Wschód, które leży na południowo-wschodnim brzegu pobliskiego jeziora. Zostałem poinformowany, że pracuje tam twój stary znajomy. W każdym razie do systemu wprowadzono zlecenie główne. Możesz użyć tutejszego terminala dostaw, by je przyjąć. Moją uwagę zwróciła też kolejna prośba dotycząca zwierzęcia, które uratowałeś. Jeśli chcesz, możesz najpierw zająć się tym zleceniem pobocznym. Twój wybór, Sam.
Okej.
Zlecenie wykonane. Dobra robota. Zlecenie przyjęte. Dziękuję.
Okej, dobra, skończymy ten odcinek w tym momencie i będziemy kontynuować w następnym.
Eko.
Prawdopodobnie coś ciekawego może się wydarzyć. Także dzięki za oglądanie. Tutaj był Andrusek i jak zwykle do pogrania. Cześć!